Jeżeli jesteś tą mistrzynią, która spełnia ciągle wymagania innych, spełnia oczekiwania innych i robi to kosztem siebie, nie jest to harmonijne, tylko to jest kosztem ciebie, to ta rundka będzie dla ciebie. Wiele z nas jest dla siebie niezwykle surowych, ale nie dlatego, że my lubimy się katować, bo przecież tego nie lubisz, prawda? Tylko dlatego, że nauczyłyśmy się, że musimy spełniać oczekiwania innych. Od dzieciństwa przypuszczam, że mogłaś słyszeć takie coś jak bądź grzeczna, zrób to lepiej, nie możesz się mylić, no tylko mnie nie zawiedź, oj, musisz się bardziej postarać, albo jeszcze jakieś inne teksty. Być może to nawet bez słów było ci to przekazywane, było to pokazywane ci twoim stosunkiem do ciebie. I weszło ci to wewnętrznie w nawyk, że ty masz spełniać wymagania, w związku z tym jesteś bardzo surowa dla siebie i potrzebujesz surowości wobec siebie. I siebie tam gonisz, na siebie presję narzucasz i no, ty nie możesz odpuścić. No przecież ty powinnaś, musisz, nie możesz sobie odpocząć, nie możesz nic zrobić, bo ty przecież powinnaś jeszcze coś zrobić. Stąd się bierze poczucie winy, stąd się bierze presja i stąd się biorą takie wewnętrzne wymagania wobec siebie, ale mówię o takich nadmiernych, tych niezdrowych. Zatem jeżeli jest ci ten temat bliski, zachęcam, zrób tę rundkę i powtarzaj ją sobie, kiedy tylko potrzebujesz. Głęboki wdech, wydech. Sprawdź w skali od 0 do 10, na ile to jest intensywny temat u ciebie. I punkt karate. Pomimo że jestem bardzo wymagająca wobec siebie, to wybieram zobaczyć, skąd mi to przyszło i uznać swoją prawdę. Pomimo że od lat próbuję spełniać oczekiwania innych i robię to kosztem siebie, to wybieram wrócić do siebie i być dla siebie przyjaciółką. Pomimo że boję się odpuścić i jestem surowa wobec siebie, na wiele rzeczy sobie nie pozwalam, bo wtedy mogłabym się rozsypać i nie spełnić standardów innych. A wtedy komuś mogę nie pasować. To wybieram nauczyć się lubić siebie bezwarunkowo.
Wdech i spokojny wydech. I czubek głowy. Jestem wobec siebie tak bardzo wymagająca. Brew, że czasem aż za bardzo. Bok oka. Często sobie na wiele rzeczy nie pozwalam albo siebie cisnę. Pod okiem. Bywa, że wywieram na sobie presję. Pod nosem. Zupełnie jakbym się bała, że będę musiała spełnić jakieś oczekiwania. Broda. Zupełnie jakbym próbowała spełnić oczekiwania innych. Obojczyk. I dlatego tak bardzo cisnę siebie. Pod pachą. Jakbym musiała postarać się bardziej, dać więcej z siebie. Gama. I to jest takie ciężkie. Czubek głowy. Jakby moja wartość zależała od spełniania czyichś oczekiwań i wymogów. Brew. Uznaję, jak bardzo mnie to obciąża. Widzę to. Bok oka. Nieraz naprawdę nie mam siły, nieraz naprawdę nie chcę, a jednak to robię. Pod okiem. Boję się tego, że będę obwiniona albo komuś się coś nie spodoba. Tutaj możesz powiedzieć, komu się to nie spodoba. Być może ty nawet wiesz, o kogo chodzi. Pod nosem. Bałam się kiedyś słabości, bo myślałam, że odbierze mi to wartość. Broda. Boję się teraz odpuścić to, co mam do zrobienia i nie mogę przestać robić czegoś dla innych. Obojczyk. Jakbym nie mogła być sobą tak po prostu. Pod pachą. Jakbym nie mogła sobie darować, odpuścić.
Gama. I ta surowość nigdy nie może dać mi spokoju. Czubek głowy. Gnębię sama siebie, na sobie wywieram presję. Brew. I bywa nawet, że nikt ode mnie nic nie chce i nie potrzebuje, a ja sobie to robię w środku. Bok oka. Nie mogę sobie dać spokoju, nie mogę dać sobie ulgi. Muszę być dla siebie surowa. Pod okiem. Akceptuję, że potrzebuję karać siebie w środku. Pod nosem. Ale przecież ja jestem człowiekiem, jak każdy inny człowiek. Broda. Pozwalam sobie ulżyć sobie. Obojczyk. Pozwalam sobie odpocząć od tej presji. Pod pachą. Jakby to było, gdybym była dla siebie czulsza, milsza, bardziej wyrozumiała? Gama. Przecież mogę być dla siebie milsza, czulsza, bardziej wyrozumiała. Przecież jestem taka dla innych. Czubek głowy. Skoro ja mam takie same prawa jak inni ludzie, to znaczy, że dla siebie też mogę być taka, jaka jestem dla innych ludzi. Brew. Dlatego pozwalam sobie nie spełniać wszystkich wymagań. Bok oka. Pozwalam sobie odpuścić presję, którą wywieram sama na sobie. Pod okiem. Pozwalam sobie uwolnić lęk przed poczuciem winy.
Pod nosem. Uwalniam ten dyskomfort z mojego ciała. Broda. A co jeśli pozwolę sobie na słabość? Obojczyk. A co jeśli pozwolę sobie na błąd? Pod pachą. Skoro inni mają prawa, to ja też mam prawa. Gama. A co jeśli pozwolę sobie wybaczyć sobie wszelkie błędy i słabości? Weź sobie wdech i wydech. Czubek głowy. I nadal, pomimo błędów i słabości, jestem warta miłości. Brew. Mam prawo potrzebować odpoczynku. Bok oka. Pozwalam sobie być człowiekiem, a nie projektem. Pod okiem. Pozwalam sobie być kobietą, a nie maszyną. Pod nosem. Pozwalam sobie po prostu być, czuć. Broda. Jestem warta odpoczynku, kiedy go potrzebuję. Obojczyk. Jestem warta zainteresowania tym, jak ja się czuję. Pod pachą. Mogę być dla siebie najlepszą przyjaciółką i zatroszczyć się o siebie. Gama. Jestem wystarczająca, taka jaka jestem, tu i teraz. Nic więcej nie muszę robić. Czubek głowy. Jestem właściwa we wszystkim, co robię i mówię. Brew. Nie potrzebuję spełniać wszystkich oczekiwań innych, by zasłużyć. Bok oka. Jestem i już zasługuję. Pod okiem. Jestem i już mam prawa. Pod nosem. Jestem i to wystarczy, że jestem.
Broda. Wybieram być dla siebie dobrą. Obojczyk. Wybieram już na zawsze być dla siebie dobrą i wyrozumiałą. Pod pachą. Jestem okej. Sama ze sobą jestem okej. Gama. Wybieram siebie, wybieram pytać siebie, co czuję, czego ja chcę. Wdech i wydech. I teraz sprawdź, na ile ten temat jest nadal w tobie taki intensywny, czy spadło. Jeżeli troszeczkę spadło, powtórz sobie jeszcze raz tę rundkę i w razie potrzeby w różnych momentach powtarzaj ją sobie, wracaj do tego. Nie musisz spełniać oczekiwań niczyich, niczyich. Jeżeli to jest kosztem siebie, ty możesz, ale nie musisz. Możesz, ale nie musisz. Masz prawa takie jak inny człowiek. Masz prawo być, masz prawo żyć, masz prawo istnieć, masz prawo do szacunku, masz prawo do miłości, masz prawo do własnego zdania. Masz prawo powiedzieć nie.